Każda strona chce ugrać to, co dla niej jest najlepsze.
Jakbyśmy chcieli podsumować tak krótko i ogólnie dzisiaj, no to mamy wynik start w marcu i inwestycja na poziomie 15 milionów złotych. Termin oczywiście 25 tygodni. No na dzień dzisiejszy, tak jak mówię, mijają 4 miesiące od daty pierwszego terminu oddania molo. No i koszt 16 milionów, a nie 15, tak? Więc proszę powiedzieć, co Miejski Zarząd Obiektów Sportowych ugrał w tej sprawie.
To znaczy mam nadzieję, że ugra dopiero. Bo pan tu próbuje, że tak powiem, wybiec troszeczkę do przodu. Na razie inwestycja się w tej chwili zakańcza, czyli mamy w tej chwili wszelkie prace odbiorowe i złożenie dokumentacji do Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego celem uzyskania pozwolenia na użytkowanie powyższego obiektu. Natomiast myślę, że ugra, dlatego że kwota wzrosła, jest to około miliona złotych, to prawda. Tutaj nic absolutnie nie jest tajne, są to pieniądze publiczne i jak najbardziej na dłoni, do wglądu, do sprawdzenia. Wzrosło nam to o wartość konstrukcji stalowej, cała inwestycja.
Jednak przy tak wydłużonym terminie spodziewaliśmy się, że zapłacimy za molo mniej, prawda? Jak to bywa często w umowach.
Proszę pana, na wiele rzeczy człowiek wpływu nie ma. Tak jak sam pan powiedział, warunki pogodowe były takie, a nie inne. I tu akurat warunki pogodowe nie mają nic co do wartości i wysokości za zapłaconą inwestycję. Natomiast owszem, pewne rzeczy się wydawały, troszkę wartość mola nam wzrosła, o roboty tak zwane dodatkowe. Trudno mi jest powiedzieć, co powiedział rzecznik Bilfingera, a to, czy jest to błąd projektanta, czy nie, ani panu, ani mnie to oceniać. Są od tego inne instytucje, które się takimi rzeczami zajmują i będą na pewno to wszystko weryfikować. Tym bardziej, jak powiedziałam na wstępie, są to pieniądze publiczne, więc tym bardziej należy rzetelnie je wydawać i patrzeć na każdą jedną wydawaną złotówkę. Stąd też, podnosząc wartość inwestycji, dokonałam wszelkiej staranności jako kierownik jednostki i dokonałam pewnych analiz, które przemawiałyby za tym, czy wykonawcy się te pieniądze należą, czy nie. Jeśli jest to błąd projektowy, oczywiście MZOS w tej chwili zbiera całą dokumentację potwierdzoną przez inspektorów, dlatego że to są panowie, którzy w pierwszej kolejności mówią o tym, że są roboty dobrze wykonane, zgodnie z projektem czy niezgodnie z projektem. Natomiast mówię, w dalszym etapie będzie kolejna, że tak powiem, realizacja, na pewno odzyskiwanie, na pewno będziemy szukać, z jakiej przyczyny to się wzięło, na jakiej podstawie. No, tym bardziej, że mówię, konstrukcja powinna być stabilna, powinna być zrobiona tak, jak należy i takie gwarancje mam zapewnienia, że w tym etapie inwestycji te staranności zostały dokonane. No, jedynym możliwym wyjściem to jest ewentualnie spór sądowy i kwestia, że tak powiem, niezawisłego sądu, która na pewno w tym momencie, jeżeli będziemy Będziemy po prostu zwracać się do sądu o pomoc, to w tym momencie rozstrzygnie. Natomiast no, wszelkie roboty dodatkowe, tak jak powiedział Pan wcześniej, na pewno wpłynęły na zwiększenie całej wartości inwestycji. Natomiast były one nieodzowne na tym etapie realizacji do wykonania.
Chcielibyśmy dokładnie ustalić, na jakim etapie jest praca, czy prace są definitywnie zakończone, bo w sobotę na to jeszcze nie wyglądało to, jakby były zakończone, a mamy dzisiaj poniedziałek.
W tej chwili mam informację od kierownika budowy, że zostały definitywnie zakończone.
Mhm. No dobrze, podjedziemy tam teraz, jak skończymy rozmowę, zobaczymy jeszcze, jak to wygląda. Wspomniała Pani, że dokumentacja jest złożona, tak? Czyli komplet dokumentów na tę chwilę jest złożone.
Musi być, zgodnie z prawem musi być złożony.
Inwestycja jest zakończona i czekamy tylko na odbiór techniczny, dobrze rozumiem, tak?
Na pozwolenie na użytkowanie, tak zwane pozwolenie na użytkowanie obiektu, bo bez tego dokumentu obiekt nie może być użytkowany.
Mhm. Jasne. Co to może znaczyć w praktyce z Pani doświadczenia? W sensie pytam oczywiście o termin nadal.
O termin, no to już mamy termin kończący. Ja powiedziałam, czekam w tej chwili, aż Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego orzeknie, że inwestycja jest bezpieczna i można ją użytkować, że nic jej nie zagraża. Natomiast ja powiedziałam, nie jestem w stanie panu powiedzieć, że to będzie dzień, dwa, tydzień czy półtora. Zgodnie z prawem inspektor nadzoru budowlanego ma 21 dni na ten moment, także myślę, że to aż tyle trwać nie będzie.
Mhm.
Natomiast ze strony wykonawcy już jest, że tak powiem, zrobione wszystko, także pierwszy etap zakończył się. Myślę, że bardzo dobrze. Była to pierwsza inwestycja, trudna inwestycja, aczkolwiek MZOS nie jest jednostką, że tak powiem, która powinna się zajmować takimi rzeczami. Zupełnie do czegoś innego była powołana. Niemniej jednak uważam, że stanął na wysokości zadania.
Mhm. Dostaliśmy zapewnienia, że obiekt został ukończony, a dokumentacja złożona jest w celu uzyskania pozwolenia na odbiór, na użytkowanie obiektu. Sprawdzimy, jak się sprawy mają.